Jednym z wielkich plusów mieszkania na wsi jest świeży nabiał.
Dzień dobry panu.
Dla George'a jednym z wielkich plusów świeżego nabiału były krowy.
Mmm, Leslie cię chyba lubi. <laughs> Szczęśliwe krowy dają więcej mleka, więc proszę, zostań jak długo chcesz.
Podoba ci się ten pomysł? Dobra, pamiętaj, bądź grzeczną małpką.
George'owi podobały się krowy. Nie znał nikogo innego, kto byłby tak duży, przyjazny i dawał mleko. Wyglądało na to, że skoczek wszędzie chowa jedzenie. Polne kwiaty. Tyle kolorów George widział wcześniej tylko w pudełku z kredkami. Kwiaty pachniały ładniej od kredek. George chciał się podzielić odkryciem. Każdy przecież lubi zapach ładnych kwiatów. George próbował jej powiedzieć, żeby była grzeczną krówką. Ale Leslie nie rozumiała małpiego. Więc George spróbował mówić po krowiemu. Nadchodziło więcej krów. Może na całym tym polu rosły kiedyś piękne kwiaty, ale zjadły je krowy. George musiał coś zrobić, by krowy nie urządziły sobie stołówki w kwiatach.
Niestety, krowy nie rozumieją strzałek. Próbował odwrócić ich uwagę, żonglując jabłkami. Ale krowy zjadły jabłka. George pożyczył starego stracha na wróble i zrobił z niego strasznego stracha na krowy.